Ty, Krzysiek jest w porządku pod tym względem. Jak był ostatnio nad morzem, to mi rybkę przywoził, to z Rewala, to coś tam, no i kurde, nażeram się tych rybek ostatnio tyle, że szok.
Na weekend ten listopadowy.
Jedz rybę, będziesz wielki.
Ja już jestem wielki.
<laughs>
<laughs>
Oby nie coraz większy. No.
Partnerem programu jest Dolnośląski Związek Piłki Nożnej, organizator rozgrywek piłkarskich w regionie.
To jest raport z czwartej ligi, a działo się mimo niekorzystnych warunków atmosferycznych, latających kamer, latających monitorów.
Monitorów.
To jednak daliśmy radę, wytrzymaliśmy i możemy wam przedstawić raport czwartej ligi.
Był też, tak, to był bardzo ciekawy czas.
Myślę, że ten, który łapał monitory w locie, zacznie.
<laughs>
A może nas przedstawisz, sympatyczny kolego?
Ale to nie,
No.
Nie, słuchaj, ja myślę, tak.
na widzowie nas już tyle znają, że
Dobra, to nas nie przedstawia i ja tu będę...
Kuba zrobi napisy.
Paweł wyszedł z założenia, że nas wszyscy znają, nie trzeba nas przedstawiać.
<laughs>
Ja będę inkoguto w takim razie.
Paweł się robi a la El Cantona,
El Cantone.
bo widać, że stawia kołnierzyk, chce mieć swój znak rozpoznawczy, ale to pewnie dlatego, że mu zimno <laughs> i nie chce się zagiąć.
Albo nie wyprasowałem. <laughs>
Wiecie co, ja tak się zastanawiałem, bo jak jechałem rano tutaj do studia, mieliśmy tutaj warsztaty z młodzieżą, potem mieliśmy zrobić mecz Górnika, później Paweł jeszcze jechał na mecz do Szczawna w A-klasie. Jaka będzie pogoda, się zastanawiałem, nie? Bo zapowiadali w sobotę całkiem znośną pogodę, choć deszczową. No to niestety ta znośna pogoda na stadionie przy ulicy Ratuszowej wyglądała w ten sposób, że zimowa kurtka, czapka, szalik, rękawiczki, do tego jeszcze kaptur na głowie i tylko brakowało pasów bezpieczeństwa, żeby się przypiąć i nie odfrunąć.
Wiesz co, inaczej na Ratuszowej na płycie, gdzie ten wiatr idzie górą nad trybunami, tam jest zawsze ciut cieplej i ciut
Oj, w życiu,
Na nie, w
łagodniej na płycie.
nie, w życiu.
życiu. Na Ratuszowej jest odpowiedni
Obejrzyj sobie mecz, zobaczy, co się działo.
Tak?
mikroklimat. Jest zawsze odrobinę chłodniej i zawsze wieje z nad Chełmca.
Tak. Tak. Tak wiało, że piłka wybijana przez zawodników stawała w powietrzu dęba, dosłownie. Czasami na środku boiska, czasami na 30 metrze. To to, że padły tylko dwa gole w tym meczu, to tylko to tak naprawdę cud. I umiejętności bramkarza, szczególnie Filipa Węgrzyńskiego.
Ale też widziałem, że chyba mieliście problemy z zegarem na boisku, tak samo jak w Szczawnie.
<laughs> Znaczy, no nie my, tylko organizatorzy meczu, bo rzeczywiście był problem.
No.
Co go włączyli, to się wyłączał. Wystarczyło, że zawiało i popadało troszkę i od razu się wyłączał, albo się włączał z innym wynikiem, albo się wyłączał. A potem w drugiej połowie już trochę lepiej.
Telebimy nie działały? Telebimy nie działały?
Tak, na Ratuszowej, szczególnie ten taki, no wiesz, ten, tak, u sufitu, tak.
Ten zawieszony u sufitu.
On wszystko pokazywał, tylko tam ludzie niekoniecznie zerkali w górę. Za wysoko, wiesz.
Ale to w Wałbrzychu tak było, bo ja byłem, tak jak wam też zapowiadałem, w sobotę o 15 i w Pszennie, i w Słotwinie i tam pogoda, bo później oglądałem, Kuba, twoją relację w telewizji w internecie z meczu Górnika, to tam zdecydowanie pogoda była lepsza. Aczkolwiek byłem też w niedzielę rano chwileczkę na Podgórzu i tam w przeciągu 15 minut świeciło słońce, padał deszcz i nawet troszeczkę padał śnieg. Także wszystkie pory roku praktycznie były.
Tak, wszystko to możliwe. Kiedyś taki mecz w Ekstraklasie Kobiet miałem okazję z boiska oglądać. Zaczynaliśmy w pięknym słońcu, po drodze był deszcz, śnieg, boisko z zielonego zrobiło się białe, skończyło się znowu w pięknym słońcu.
W marcu jak w garncu, a mamy październik.
No i tym akcentem, tak, i tym akcentem kącik meteorologa kończymy. Teraz powiedz, co było podczas meczu Górnika i z Górnikiem.
Wyrabia się, próbuje się wyrabiać, nie?
Jak ruskie majtki, na kolanach i pod pachami się wyrobił.
Tak. <laughs> Górnik Wałbrzych remisuje z Górnikiem Złotoryja 1-1 i jedno co mogę powiedzieć, ani Górnik z Wałbrzycha, ani ten Górnik ze Złotoryi z tego wyniku na pewno nie jest zadowolony.
Ruskie majtki na kolanach i pod wałami.
Bo no, więcej sytuacji bramkowych stworzyli sobie goście, choćby tylko z tego powodu, że częściej na bramkę strzelali. I te sytuacje były czasem tak nieszablonowo groźne. W drugiej połowie kilka kapitalnych interwencji, szczególnie jedna mi zapadła w pamięć. Taki strzał niesygnalizowany wprost w okienko, może trochę niżej przy słupku Węgrzyński, jak się wyciągnął, jak długi wybija piłkę na rzut rożny, to wszyscy na trybunach aż za nie mówili. Ale no inna sprawa, że od tego jest bramkarz, żeby bronić, prawda? Przy sytuacji 1 na 1, kiedy przy 1 do 1 przy tej bramce wyrównującej niewiele miał do powiedzenia, precyzyjny strzał przy słupku. Złotoryja stworzyła sobie, powiedzmy, takich czysto bramkowych sytuacji może z 6, wykorzystała jedną. Górnik sobie stworzył może dwie, wykorzystał jedną. Przy czym, dlaczego mówię może dwie? Bo sytuacji takich, po których można było spróbować oddać strzał na bramkę i zdobyć gola, Górnik miał dużo, dużo więcej. Tylko no, problem polega na tym, że chłopaki nie kończyli tego uderzeniami. Tak jakby bali się podjąć ryzyko, tak jakby szukali takiego optymalnego momentu, w którym można byłoby wejść z piłką do bramki. Brakowało tej precyzji, dokładności w ostatnich fragmentach akcji poszczególnych, bo naprawdę można było zrobić więcej w tym meczu. I jestem przekonany, że gdyby tutaj podopieczni trenera Jaworskiego po prostu troszeczkę odważniej zagrali i kończyli akcję strzałami, nieważne czy to by wleciało w światło bramki czy nie, prędzej czy później któryś z tych strzałów musiałby wejść. Tak jak ten pierwszy celny strzał na bramkę Oliwiera Łabiaka i od razu gol. Ja nie wiem, czy w ogóle w tym meczu oddali chłopcy dwa celne strzały na bramkę, bo może w sumie 3-4 razy na bramkę strzelali, ale chyba z dwa maksymalnie były celne. I Piotrowski raz obronił, raz puścił i to jest wszystko. Nie był to wcale też zły mecz Górnika, biorąc pod uwagę warunki pogodowe. No ale z drugiej strony no, też i Złotoryja miała takie same, a zagrała, mam wrażenie, odrobinę lepiej, bo więcej razy sam mówiłem, Filip Węgrzyński, wspaniała interwencja.
No tak, ale to też Kuba nie może to, co powiedziałeś, że ekipa ze Złotoryi zagrała lepiej, no bo też są wyżej w tabeli, tak? Na szóstym miejscu z 18 oczkami, my na miejscu 13 z 12 punktami.
Tak.
Ja tak zwróciłem uwagę, kiedy przygotowywałem te notatki, to mnie tak jak powiedziałem, zwróciła uwagę jedna kwestia, na którą wy może panowie, może tej kwestii nie zauważyliście i to wcale nie działa na korzyść Górnika. Za nami 11 kolejek.
Tak.
Już zostawmy 12 punktów, bo to nie chcę o tym mówić. Ale popatrzcie na te 11 kolejek, aż 8 spotkań Wałbrzyszanie rozegrali u siebie.
Tak.
Zaledwie 3 na wyjeździe. Co to znaczy? A i wcale ten atut własnego boiska nie przemawia za biało-niebieskimi.
Tak.
Co to oznacza? Że wiosną będzie zdecydowanie, ale to zdecydowanie trudniej, bo gro tych spotkań jednak będziemy musieli rozegrać poza Wałbrzychem.
Na wyjeździe, tak.
I to martwi, że tak jak powiedziałem, atut własnego boiska, przepraszam, gra na własnym boisku nie jest wcale atutem Górników. Znowu przed nami kolejne spotkanie u siebie, bo patrzę już na najbliższą kolejkę.
Łużyce Lubań, prawda?
Łużyce Lubań, no spotkanie, które bezwzględnie trzeba wygrać, bezwzględnie,
No zgadzam się z tobą akurat, tak.
ale no też nie będzie to, nie będą to proste zawody, mimo że Łużyce no zaledwie punkt więcej niż ekipa trenera Jaworskiego, no ale widać, że no naszym te zwycięstwa nie za bardzo wychodzą.
Tylko Łużyce słabo w defensywie, bo 17 goli puszczonych, nie? Jeżeli dobrze widzę.
Paweł, ale widzisz, Łużyce w tej chwili wygrały po tej kolejce mecz z Twardymi Świętoszów, też z Beniaminkiem 4-0 na własnym boisku. I tu Łużyce mają to szczęście, nieszczęście, że z tymi drużynami z dołu tabeli jednak zgarniają więcej punktów, jak ich tracą. No a ja tak teraz tutaj pomyślałem sobie o tym, co mówiłeś, o tym, z kim mają zagrać w następnym meczu, że to znowu jest tak, że drużyna, która przyjeżdża do Wałbrzycha, ten mecz przed meczem z Górnikiem ma jakiś trochę lepszy.
Tak.
I tak się zastanawiam, tak jakby taki fart, pech, ale też przyszło mi takie powiedzenie do głowy, że złej baletnicy nawet rąbek spódnicy może przeszkadzać.
Czyli są dobrze napompowani, nie? Dobrze nastawieni, tak.
Górnik gra to, co umie najlepszego i tutaj nie można oczekiwać więcej. Wszyscy kibice, którzy do tej pory liczyli na tutaj nie wiadomo jaki wysoki marsz w tabeli po awans, czy chociażby miejsca w pierwszej trójce, no to muszą zapomnieć o tym, muszą się przyzwyczaić do tego, że to, co my mówiliśmy na początku tego sezonu, że to jest po prostu sezon o utrzymanie ligi, bo to może w przyszłości zaowocować, zaprocentować czymś lepszym, jakimś lepszym wynikiem. Ale to będzie ciężko. W tej chwili Górnik ma 13. miejsce w tabeli, biorąc pod uwagę tabelę Dolnośląskiego Związku Piłki Nożnej, która zaznacza miejsca spadkowe przez cały czas, to jest pierwsze miejsce powyżej kreski. Więc już w tej chwili jest taka sytuacja, że
No ale Błyskawica Gać, która jest 2 miejsca niżej, która wygrała swoje spotkanie całkiem tutaj dla nas zaskakująco, bo ze Strzegomią, który prezentował całkiem
Ale
tak.
dobrą formę i to wygrała Błyskawica 4-0, czyli pewnie.
Tak jest.
Zresztą gdzieś tam widziałem na fanpage'u Strzegomia mecz do zapomnienia. Takie mecze się wiadomo zdarzają. No ale no zaskoczenie, tak? Wcześniej Błyskawica porażka za porażką, a tutaj nagle pewna wysoka wygrana 4-0, zrównała się z Górnikiem.
No i mamy Błękitni jeszcze Kościelec poniżej, Leksat Kościelec, tak.
Trzy drużyny po 12 punktów, tak.
Także mamy trzy ekipy, które mają po 12 punktów, więc tutaj ta zażarta walka o tę pozycję, chociażby jedną nad kreską, jak to ładnie ująłeś, no pewnie będzie do samego końca.
Wcale nie gorzej też te dwie drużyny niżej, bo popatrzcie, mimo że Iskra Księginice i Twardy Świętoszów tylko 8 punktów albo aż 8 punktów, trudno to tak do końca zweryfikować, to są tylko 4 punkty straty do tych trzech zespołów, a 4 punkty straty to są tak naprawdę dwa lepiej, gorzej rozegrane mecze.
Ciekawie.
A jeszcze też pewnie w międzyczasie co niektóre zespoły między sobą zagrają, więc fakt taki jest, że tutaj się wiele może wydarzyć i tak jak mówiłeś, mecz Górnika z Łużycami Lubań to jest mecz dla Górnika, taki, który bezwzględnie trzeba wygrać.
Niemniej ciekawie było w derbach Lechia Dzierżoniów, Orzeł Ząbkowice 2-2. Tam Orzeł gonił wynik za każdym razem, ale miał też w doliczonym czasie gry 100% sytuację, którą zmarnował. Dwa razy trafił.
Czytałeś to na fanpage'u Orła?
Oczywiście, że tak.
A czy na fanpage'u Lechii jest tak samo to opisane? To trzeba, Pawełek, weryfikować, bo czasami ja teraz tak, nie to, żebym się do ciebie czepiał, ale czasami się tak zdarza, że dla jednych ta stuprocentowa sytuacja wcale nie jest taką w rzeczywistości, ale bardzo chcemy, żeby taką była.
Sprawdzimy.
Jakbym miał nawiązać do tego meczu choćby nawet Górnika, była taka sytuacja, gdzie w jednym czy dwóch przypadkach biało-niebiescy wyszli bardzo dobrą kontrą, wyszli genialną wręcz akcją, wystarczyło tylko oddać strzał na bramkę, tego strzału nie było i nie ma sytuacji stuprocentowej tak naprawdę.
Jak się ładnie mówi, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Odnoszę się też do komentarzy, które się pojawiły po naszym programie PrzedKolejką w kontekście meczu Walimia z Błękitnymi Słotwina. I tam zażarta dyskusja się pojawiła odnośnie rzutów karnych, odnośnie czerwonej kartki, odnośnie pracy sędziów.
Też. Tak, pracą sędziów. Tak.
Także tak jak mówimy, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia, tak? Jako kibic tej drużyny, no to pewne rzeczy zauważam bardziej, a nie zauważam przeciwko swoim i tak dalej, i tak dalej.
Tak, a tym bardziej, że tutaj akurat ja wiem, że Paweł sympatyzuje z Orłem i to jest też po to, żeby zweryfikował, czy jakaś informacja na stronie w ogóle Lechii Dzierżoniów jest, czy w komentarzach, czy w poście, bo czasami w komentarzach meczowych są informacje dotyczące tego, jak mecz przebiegał.
Nie ma. Właśnie patrzę.
Wiesz, może po prostu...
Napisano jedynie ktoś, nie chcę tutaj oczywiście operować imieniem i nazwiskiem, jeden z fanów napisał: najsłabszy punkt tego meczu to sędzia.
Tak.
No.
<laughs>
Więc niewykluczone, że rzeczywiście Orzeł miał taką sytuację i teraz tutaj niedosyt w postaci
Dobrze.
Ale wiesz, oni sami sobie napisali, że mieli tą sytuację i zmarnowali, nie?
wyniku. Okej, no może tak było. Ja nie widziałem meczu, więc oczywiście mogło tak być, Paweł. Nie podcinam ci też skrzydeł, więc nie ma co tutaj płakać.
Śpij spokojnie dzisiaj.
Tak, tak. Jest okej.
Reprymenda, ale konstruktywna.
Jest okej. Ja po prostu sam ciekawy byłem, jak to było tam naprawdę na tym boisku.
Sporo emocji było w Sułowie, popatrzcie. Barycz, patrząc na suchy wynik, wygrał 3-1 z Piastem Nowa Ruda, ale do przerwy to goście mieli więcej do powiedzenia. Bogdan Starostenko w piątej już minucie i Piast zdołał ten wynik dotrzymać do zejścia do szatni, ale już 46 minuta, a potem 53 Jakub Gil.
Tak.
Gospodarze prowadzą 2-1. Ostatecznie jeden z najlepszych strzelców rozgrywek Wojciech Łuczak, 9 goli wraz z Damianem Celuchem z Moto Jelcza Oława prowadzą w klasyfikacji Króla Strzelców.
Tak jest. To tak wygląda, Bartku, jakby w Nowej Rudzie zachwycili się tym, że prowadzą i tak byli mocno zaaferowani wynikiem, że po prostu nie wytrzymali presji na początku drugiej połowy spotkania i dali się zepchnąć do obrony. Barycz poszedł za ciosem po tym, jak padła szybko bramka, szybko wyszedł na prowadzenie i pewnie potem po tej drugiej bramce już mecz wrócił tak jakby do stanu początkowego, czyli do tego, co oczekiwaliśmy, że Barycz będzie kontrolował to spotkanie. A chłopaki z Nowej Rudy, no chcąc nie chcąc, po takich dwóch szybkich ciosach też pewnie dość długo musieli się otrząsać z tego problemu.
Ja też nie wiem, czy zwróciliście uwagę, panowie, czasami jest taki mental, taki kwestia podprogowa, że w relacji tam ktoś opowiada, piłkarz, no jak tam wam poszło?
Tak. Tak jest.
No pierwszą połowę przegraliśmy 0-5, a drugą, a wygraliśmy 1-0. No. I jakoś tak tutaj, to się zdarza czasami w takich rozmowach piłkarskich, że próbujemy tutaj rozdzielić grubą kreską, no druga połowa była fantastyczna, wygraliśmy 1-0.
Tak.
Nic to, że ostatecznie przegraliśmy 1-5.
Do pięciu, tak, a często też te mecze w takich sytuacjach wyglądają już inaczej, bo prowadząc wynik wysoko nie musisz też tak, często tak, akcentacja też gry jest inna, to tak się mówi.
Zmiany w składzie, zmiany bramkarza i tak dalej, i tak dalej.
Piast Żmigród, zobaczcie, co zrobił.
Trener, tak, tak.
Wygra Prochowiczanka 7-1 wygrywa, tak.
Żmigród 7-1, z czego 3 trafienia Patryka Szymańskiego. No też spójrzmy na kolejne spotkanie Jacka Fojny.
Szymańskiego, zgadza się.
Jego Polonia Środa Śląska przegrała zaledwie 0-1 w Głogowie z rezerwami Chrobrego.
No właśnie.
Też dla nas istotny akcent w osobie Sebastiana Francuza, wychowanka Górnika Nowe Miasto, który w 19 minucie zdobył bramkę decydującą o 3 punktach Chrobrego.
Tak.
Ale to, o czym mówiliśmy też w poprzednim programie, albo dwa programy temu, że najprawdopodobniej Polonia Środa Śląska ma problem skuteczności w napastnikach, bo zobaczcie, zaledwie 5 bramek strzelonych.
Tak, o tym rozmawialiśmy. No ale widać, że powoli coś zaczyna się tutaj jeszcze bez punktów, ale coś tu się
Tak.
Wiesz, ja też tak myślę.
zaczyna klarować.
Paweł ma rację w jednym, że bramek im mało zdobywają, ale tutaj Jacek Fojna musiał chyba zacząć też przede wszystkim budowę od drużyny od tyłu, bo zwykle tak jest, że jeżeli nie tracisz bramek, to masz szansę, żeby strzelając jedną wygrać takie zawody. Tu jest problem też taki, że Polonia tych bramek trochę traciła, choć nie tak dużo jak niektóre inne drużyny.
Tak.
Natomiast gdy uporządkujesz grę w defensywie, łatwiej też jest myśleć o kreacji do przodu, więc też mi się wydaje, że to jest ważne.
A to, że w tym meczu porażka, no to jeszcze chyba spodziewana porażka.
Tak scrolluję, powiem wam, do 30 września było okienko transferowe, tak scrolluję właśnie drużynę Polonii, czy oprócz...
Załapałeś się gdzieś? Do czarnych dołączyłeś?
Nie, tylko tak scrolluję, patrzę, czy wiecie, czy gdzieś nie pozyskali jeszcze jakiegoś zawodnika, bo to też czasami bywa istotne.
Tomek Stasiński mógłby napisać kolejny powrót do czarnych.
<laughs> Tak, i to powiem ci, byłoby historyczne wydarzenie.
<laughs>
Też tak patrzę na Polonię w kontekście najbliższej kolejki.
Ale niestety nie.
Znowu mają rywala, znowu, bo
<laughs> Znowu.
No mają, bo Piast Żmigród, tak, teraz Piast
tydzień temu mieli Barycz, tak?
Tak.
Żmigród.
A teraz Piast Żmigród, więc znowu orka na ugorze, znowu ciężka praca, żeby cokolwiek wyrwać, mimo że Polonia będzie grała u siebie.
No,
No ale to też nie jest dla niej żaden atut, no bo u siebie 5 porażek, tak naprawdę te 2 punkty, które zdobyła dotychczas, to tylko i wyłącznie na wyjeździe.
dokładnie. A to będzie coraz trudniejsze też, żeby tutaj mental w drużynie utrzymać na dobrym poziomie, bo zobacz, tu zakładając porażkę Polonii, te dwa punkty zostaną na koncie przy jakimś zbiegu okoliczności w wygranych meczach Twardego czy Iskry Księgienice, no to mamy taką sytuację, że Polonia traci już naprawdę sporo punktów do tych drużyn nad nimi i powoli zaczyna się to robić Mission Impossible tak naprawdę.
No i to wcale, to co wspomniałeś Twardego, to wcale nie jest wykluczone, że Twardy wzbogaci się o jakiekolwiek punkty, no bo na tapecie Błyskawica Gać, która, no wiadomo, w tym ostatnim meczu, w ostatnim spotkaniu błysnęła, no ale wcześniej nie było powodów, żeby tutaj jakoś komplementować ten zespół.
Tak. No dokładnie, dlatego tak się zastanawiam, jak to będzie dalej wyglądało. Tutaj też Iskra Księgienice, która no, mimo wszystko Orzeł Ząbkowice w niedzielę, mecz o godzinie 11. Dla jednych to dobrze, dla drugich gorzej. Orzeł musi podjechać kawałeczek, odległość między tymi drużynami, wiesz, to bo to też
Weź tam sprawdź, jaka jest tam odległość między Księginicami a Ząbkowicami.
W ogóle dzisiaj
To
wpływ.
jakiś program meteorologów, program geografów, ja nie wiem.
raz, dwa.
Nie, ale to ma duży wpływ, no jeżeli mecz zaczynasz o 11, to musisz się na boisku zjawić odpowiednio.
<laughs> Może przyjadą dzień wcześniej i się prześpią tam w jakimś ośrodku, no.
No to jak się przyjadą i prześpią w ośrodku, to się nie będą nadawać na drugi dzień. To ci od razu mówię.
<laughs>
Ja tylko też może się doszukam jakiegoś wesela dzień wcześniej.
To nie jest chyba.
No.
Teoretyzować możemy, natomiast jedno jest pewne, jest to mecz, który dla Iskry jest niezwykle ważny. Orzeł,
Tylko nie szukaj na piechotę ile, tylko samochodem, tak?
<laughs> Konno,
<laughs>
ale zobaczcie, dlaczego ja też...
sprawdzam. Pociągiem, nawet jest rozkład, od którego, <laughs> gdzie się przesiąść.
Słuchajcie, dlaczego ja o to pytam?
Panowie, 53 minuty, nie róbmy tutaj.
No nie, to nie. To wyjadą o 9, będą na 10,
Tak, i to
Tak.
także spokojnie, zbiórka w pół do dziewiątej można wstać, tak.
wystarczy.
Tak.
Tak, słuchajcie, no tutaj sytuacja jest taka, Iskra Księgienice 8 punktów, Orzeł Ząbkowice Śląskie punktów 15. To naprawdę nie jest duża różnica, nawet patrząc na miejsce w tabeli Orła, który jest 7 obecnie, Iskra na miejscu 16, ale to jest tylko 5, dobrze mówię? 5 plus 2, 7 punktów.
Ale słuchajcie, rowerem 3 godziny, to mogą mieć rozgrzewkę.
7 punktów różnicy między tymi zespołami, patrząc na miejsca w tabeli, to naprawdę nie jest duża różnica.
I zakładając Iskry dobry występ akurat w tym spotkaniu, zwycięstwo załóżmy, mają 11 punktów na koncie, to już są tylko 4 punkty straty do Orła.
To pewno.
Mają o co grać, więc wcale się nie dziwię, że próbują sobie pomóc nawet w taki sposób.
Też się często mówi po meczu, że za taką grę to na piechotę do domu wracać.
Tak.
Tu patrzę, że jest 60 km, więc no troszeczkę nie do
No
12 godzin piechotą.
12 godzin piechotą.
Paweł już sprawdził.
To na północ by mogli szybkim tempem wrócić.
Rowerem 3. Tak, tak. Kieruj się na południe.
Tak, Paweł już sprawdził generalnie nie tylko odległość, ale też trasę.
Będzie. <laughs>
Pokazał nam tu zdjęcia Street View, i którym trzeba wyjechać z miasta.
Tak. Symulację konno, także wszystko jest ok.
Wszystko już wiemy.
Tak.
Z paśnikiem w Łagiewnikach widzę.
<laughs>
Tak, słuchajcie, gwoli ścisłości jeszcze warto tutaj dodać, że GKS Mirków Długołęka pokonała, znaczy zremisowała z Iskrą Księginice 1-1.
I to jest dla mnie niespodzianka, dlatego że ostatnio GKS Mirków, zaczynając od wygranej z Górnikiem 1-0, ale też wcześniej był ten dobry wynik z Piastem Nowa Ruda, to popatrzcie, cały czas powolutku, powolutku GKS Mirków idzie w górę tabeli, 9.
Dokładnie. Dobry mecz, tak, dokładnie.
miejsce, a tu nagle no Iskra, która ten sezon zaczęła słabiutko, tak, raptem wcześniej miała 7 punktów w 10 spotkaniach, zdołała urwać punkt na wyjeździe.
Zaczęła źle, tak. Zaś wicelider w bólach, ale jednak z 3 punktami pokonuje ekipę z Kościelca 4-3 i utrzymuje na razie przynajmniej drugą pozycję w tabeli lepszym bilansem bramkowym, jeśli chodzi o pojedynek z Lechią Dzierżoniów, 23 punkty obie drużyny. I tutaj tylko kwestia różnicy bramek sprawia, że to zespół Moto Jelczu Oława jest wyżej. W pojedynku bezpośrednim tych dwóch drużyn remis 1-1, także dużo się jeszcze będzie działo. 10 punktów przewagi ma Barycz Sułów na koncie.
Barycz dalej szokuje. 42-5 w 11 spotkaniach.
Tak, wszystkie spotkania zwycięskie.
No to jest naprawdę...
To jest naprawdę niezwykłe, niezwykłe to, co ta Barycz gra.
No właśnie, ta Barycz czy ten Barycz?
Czy to Barycz?
No to nie.
Nie, wiesz co, ja od początku jakoś tak bardziej żeńsko na tę drużynę patrzyłem.
<laughs>
A że Barycz przyjeżdża teraz do Strzegomia.
Bo mi się też... Tak, no właśnie. Strzegom po tej wysokiej porażce 0-4.
W ogóle trener Kamil Jasiński odznaczony był ostatnio na Akademii Nauk Stosowanych za swoją pracę.
Ja powiem wam, że zobaczyłem na to zdjęcie na Facebooku, gdzieś tam dostał medal, tak, Ministra Edukacji Narodowej chyba.
Tak, tak. Tak, tak.
I powiem wam, że przecież Jasia znamy kilkanaście lat, jak nie więcej, i ja go prawie nie poznałem. On jest coraz chudszy.
No właśnie
Co ja go widzę na zdjęciu, to on jest coraz chudszy.
też czy to nerwy, czy to stres, czy po prostu tak bardzo dba o linię.
Czy to żona?
Nie, moim zdaniem dba o siebie.
No oby to było tylko tak, a nic wspólnego nie miało ze zdrowiem, bo to często właśnie ludzie gubią wagę, właśnie gdy jest jakiś problem ze zdrowiem, tylko że Jasiu no, raczej się tak szybko nie przyzna do tego, jeśli nawet faktycznie by tak było. No, prywatne życie sobie ceni jako prywatne, więc też nikt nie będzie tutaj wchodził mu, że tak powiem, w butami do domu.
Oczywiście, to jest jego prywatna sprawa.
No ale ciekawy jestem tego meczu i liczę na to, że tutaj AKS sprawi nam jakąś niespodziankę, choć to oczywiście nadzieja jak zawsze umiera ostatnia.
I tym miłym słowem powoli będziemy się zbliżać do końca.
Bo już nie masz nic do powiedzenia mądrego i oczywiście tak, palec się zmęczył.
Poskrolowałeś, poskrolowałeś, no tak. Ja jeszcze tylko powiem na koniec, że gdzieś tam wcześniej patrzyłem na te mecze, że Górnik gra sporo spotkań u siebie i mówię, kurczę, gdzieś mi wczoraj przeszła ta myśl przez głowę, że może coś na wiosnę ma być kolejny remont jakiś na Ratuszowej, ale na szczęście spojrzałem, że już w następnej kolejce po Łużycach grają na wyjeździe.
Znaczy ja ci powiem, tak.
Mówię, a to czyli tak został terminarz rundy jesiennej przygotowany.
No a zaraz potem Piast Żmigród przyjeżdża do Wałbrzycha.
Czyli będziemy mieli to będzie 12, na 13 spotkań Górnicy będą grali spotkań u siebie 10.
Trochę mnie to martwi, bo wbrew pozorom jeszcze tutaj mowa była o tym, że mają zburzyć stadion, zbudować <laughs> powiedzmy coś, co jest niepotrzebne, ale jak zwykle ktoś inny jest mądrzejszy od nas wszystkich.
Znaczy jest potrzebne, ale nie w tym miejscu, wydaje się, no.
<laughs> No.
Znaczy wiesz co, jak dla mnie w Wałbrzychu ten basen w ogóle niepotrzebny jest, szczerze powiem, nie wiem po co, dla kogo, ale to już nie o to chodzi, to tam wiesz,
Kuba nie umie pływać.
Po warszawsku, brzuchem po piasku.
nie trzeba umieć pływać, żeby sobie pójść na basen, bo prawda jest taka, że po prostu ten basen w Wałbrzychu jest niepotrzebny przy tym mikroklimacie, jaki mamy.
Po angielsku.
Wyobrażacie sobie, ale dobrze, otwarty basen na stadionie przy ulicy Ratuszowej, gdzie wiemy, jakie są warunki na tym obiekcie, to ktoś po prostu, komuś palma odbiła, tyle powiem, no, w temacie.
Ale jak masz podgrzewaną wodę? Z zawiewami z słońca.
I tym miłym
I tym miłym akcentem subujcie, lajkujcie, bo może to nasz ostatni program.
akcentem dopóki cenzura nie wiedzie, to <laughs> subujcie, lajkujcie.
Subujcie, lajkujcie, najważniejsze.
Dziękuję, że byliście z nami. To był raport z czwartej ligi. Oczywiście zapraszamy na program PrzedKolejką i na transmisje meczowe w weekend. Do zobaczenia, do usłyszenia. Bartłomiej Nowak, Jakub Zima, Paweł Szpur.